W życiu. W Sylwestra o dwudziestej piątej w T V N. W te święta bądźmy blisko. Jeśli trzeba, na odległość.
Cześć, przystojniaku.
Jacy wy jesteście słodcy!
Jeśli można, twarzą w twarz. Drugi dzień świąt. Holiday. W T V N święta zbliżają.
Wesołych.
Takie święta w T V N.
T V N, T V N, twoja telewizja.
Podnosimy pokrywki, podnosimy pokrywki, podnosimy pokrywki, podnosimy pokrywki. Podnosimy pokrywki, podnosimy pokrywki, podnosimy pokrywki, podnosimy pokrywki.
Dziś o dwudziestej w T V N.
Kominki, co za tydzień? Kominki, co za tydzień? Kominki, co za tydzień? Kominki, co za tydzień?
Nadchodzi, podnosimy, nadchodzi, podnosimy, nadchodzi, podnosimy, nadchodzi, podnosimy.
Mikołaj przyniósł wór, Turołaj przyniósł wór, Turołaj przyniósł wór, Turołaj przyniósł wór. Zabłąkany wędrowiec, zabłąkany wędrowiec, zabłąkany wędrowiec, zabłąkany wędrowiec. Kolorowe upominki, kolorowe upominki, kolorowe upominki, kolorowe upominki. Sobie przytupują, sobie przytupują, sobie przytupują, sobie przytupują. Już Mikołaj przyniósł, już Mikołaj przyniósł, już Mikołaj przyniósł, już Mikołaj przyniósł.
Chwila prawdy nadchodzi, chwila prawdy nadchodzi, chwila prawdy nadchodzi, chwila prawdy nadchodzi.
Sienkę, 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 sienkę.